Ten Palmi to jest największy talent, kurwa, na świecie, jak dla mnie. Nie grałem na trudniejszego typa. Nigdy w życiu, kurwa. Ten typ zabija na spojrzenie. Po prostu, kurwa, to jest nieprawdopodobne. Jak to jest możliwe, że ten gościu teamu nie ma żadnego? Go for guys long.
I can block B. I drop you flash. I go.
O, idę.
I block B.
Yeah. No, gościu, kurwa, mojego kola. Jebany podglądał streama 100%.
Co robimy, Hyper?
No, longa idziemy.
Ej.
Mamy flasha.
I have flash short.
Mi ostatnio klawiatura nie działa, nie mogę do przodu iść.
Call flash.
Mid door, smoke.
No one, no one long.
Lower, lower a lot, lower a lot.
Watch out short, watch out short.
Flash mid.
Yeah, short a lot.
I didn't see short.
Short. Kurwa, jak wy stoicie, ja pierdolę, no przecież by nas chuj strzeli.
Short, short, short.
Long dead.
Kolego, słuchaj, po pierwsze trochę kultury, a po drugie, ja cię nie wyzywam.
Kurwa, już po głowie.
Proszę, chowajcie to.
Lost runda.
One more. Find the head. Go, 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 close wall.
One more side.
Let's push together, push together.
One scream, screamy, screamy.
No ja heada dostaję, kurwa, no ja pierdolę! Ale jak wy staliście jak boty jebane, no!
66. Dobrze staliśmy, kurwa, tylko płaczesz.
No świetnie staliście, no.
Oh, buy scout.
Świetnie. Bo jeszcze mówię, że będzie short, a wy stoicie na
2x.
No kurwa, było 3 na 1, co ty pierdolisz?
blisko gala, zeskakujecie do CT. Ale chuj z tego, ty miał dobrą pozycję, no.
A, dobrą pozycję miał, 3 na 1, no.
No tak. Trzeba, kurwa, na ciebie robotę robić, no.
Big short.
Niezły troll, no. Gość jeszcze bomba w BS-ie i go puszujecie, kurwa, no. Brawo.
Mógł podnieść i było przejebane.
B smoke? Rushing B?
One more B.
Kurwa, Hyper, brawo. Jebie ich tam.
Yeah, I got.
Masz jeszcze
Second guy,
Tunnel, tunnel.
smoka, Hyper.
Zamknij pizdę, kurwa.
scout, second guy.
Dawaj, brawo, kurwa.
Bo ci liścia wykurwię.
Tunnel.
Dobrze. Co wy robicie, downy jebane?
No!
Co ty odpierasz tam?
I with scout. Two tunnel again.
Nie wiem, ten Nash to jest, kurwa, też jakimś NPC-tem. Tomek, daj mi tego skauta. Pierdalaj stąd.
Ja kewa nie mam, misiu.
Mam flesza jak coś. Two guys.
Szerzej. Ja jestem auto.
You have flash, you have flash.
Mhm.
Ja mam auto.
No, end. Chuj z tym flashem, ty bym...
Go out, going out.
Jeden po scout.
Jak on go kurwa nie widział, że on wskakuje. Co za syn jebany.
To wy się tak drzecie, że ja nie słyszałem nic, co się dzieje. Na B, czy wchodzą, czy nie wchodzą.
Ale po chuj oni kurwa strzelają przez smoka, no.
No bo, no, znaczy, no, Tomek drze japę, no. Ja gram M, albo nie, gram Famasa.
Dołącz do mocarnego giveawaya na 2000 zł. Doładowując z kodem Industries masz szansę na wygranie przedmiotu z giveawaya. Szansa na otrzymanie prezentu wzrasta wraz z wartością doładowania. Jeżeli będziesz szczęśliwcem, wygrany skin automatycznie zostanie dodany do twojego ekwipunku i będziesz mógł zrobić z nim co tylko chcesz. Na przykład będziesz mógł wymienić go dzięki funkcji Exchanger lub stoczyć bitwę na skrzynki z innymi graczami. Dodatkowo na CSGO Skins możesz otwierać codzienną darmową skrzynię, z której możesz trafić coś fajnego. Aktualnie trwa event, zebrane punkty eventowe możesz wymieniać na epickie skiny. Z kodem Industries dostaniesz darmowe 2,10 zł oraz plus 10% do depozytu. Sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
I smoke short.
Short.
<laughs> Ale pizda dostał.
I to jest haks ogólnie, to jest 100% haks dla mnie ten gościu.
Low HP, mid out two.
Nie da się zabić tego typa.
Flashing mid, flashing mid.
Going B.
Ja lecę na Bonda, no gościu haksuje ten Palmi.
You have molly B.
Yeah, I'm molly. Two out.
Ej, dobry ten Famas. Ej!
Two more, one more, low HP, low HP.
1v1.
He's low, he's low. Nice.
Nice.
Nie wiem, ten Nash wcześniej tak dolił, kurwa, i chuj, teraz 4.
Nice round, purple.
On haks też,
4, kurwa, ten.
Let's go, boys.
nowe konto ma, reportujcie za nowe konto.
I can drop.
Który?
Mutwortuj, kurwa.
Piąty level Steam ma, reportujesz śmiecia.
Tomek, będę ci fleszował galę jak coś. Fleszuję ci galę, Tomek.
Tak, I know. I'm hiding. A ja się chowam.
I'm hiding again, smoke fell.
I'm hiding two on mid. One is short, one is short. Picking you now, on the box. Two.
He picked me.
Yeah.
<laughs> Ty kurwa nie powiesz.
Three, three, everyone. Everyone short.
Tak, wyszło?
A, wyszli, plantują. Planting now.
Short going.
Picking ramp. Two side now.
He saw me on barrels. On A.
I can jump, I can jump.
Go jump, go jump, bro, go jump.
<laughs>
Tomek, side, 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 we scout.
Candle, candle.
O kurwa, ale się.
No ja ole, no co tu się dzieje? No kurwa!
Of course, low нахуй, блядь.
Ten palmi. No ale jak mam wygrać? Ten ma zero pinga, kurwa!
Nie wiem, nie krzyczcie, proszę, bo ja się stresuję wtedy.
Nie no, losa mecz.
Nie no, gościu ma 100 HP i <laughs> ma problem, że go pikują ludzie, no.
Out mid.
Rushing short, rushing short.
I'm late.
Co się dzieje, Hyper?
B2B.
He's smoking city. Come on, push you.
Short mid.
Push you.
Boost, boost.
Two guys short.
Close long, close long. No kurwa mać, no.
No z tym typem nie wygramy przecież, kurwa, no.
Go next.
Dostaję pod salwę, wchodzę. 0,5. Ja lecę kurwa na 0,15 w tym meczu. Tomek AWP idzie środek, czy nie?
Nie, idę długą piknąć. Let's take long, let's take long.
To może Tomek na aucie stań.
One flash.
Don't flash, don't flash.
Nie, nie, niech zajmiemy długą im.
Okay, I go B.
Yep.
One upper tunnel.
Lower now. Can be short, guys. Mid to be smoke.
No mi wyszedł przez smoka, jak już chciałem kopać.
Two mid, one short, long.
Ciekawy pik. Takiego jeszcze w życiu nie widziałem, kurwa, jak żyję dotychczas.
Ty kurwa śmieciu. O, i ten kurwa na B. Na kto troluje?
Znaczy nie, no ogólnie Tomek, gdybyś stał samopą na BS-em, easy runda, nie?
Two mid, two mid.
No to se kurwa kupi se sam se stój kurwa.
Czemu? No to dobra, ja wrócę B.
Ty kurwa kroć.
Short dead. One. Ej, dam ci flesza. Tomek, jeszcze jeden podchodził. Tylko muszę być z daleka.
No dawaj.
Ale tam, kurwa?
No dawaj.
To leci, no.
Kurwa obita jest suka.
To jeszcze raz fleszuję.
Nie! Kurwa!
Nie wiem, tu miało być, kurwa, gdzie ty leziesz?
Trzech środek jest.
Out mid. Mid, mid to B, mid to B.
Jeden ma 0.
Come, I boost you, I boost you.
Yeah, mid
Still mid now.
Nie
to be.
On zachodzi.
wiem, głupie to było, kurwa mać, ten typ mida pikuje.
3 or 4, I think. 3 or 4. It's B, it's B.
O Boże, <laughs> Matko Bosko!
Four probably, I have tunnel.
Ej, na B wchodzę.
<laughs> Manager ich kasuje. Ej, miałbym M-kę, rozbiłbym dwóch gości, bo flash był dobry. O.
Ja nie wiem, gdzie on poszedł, ja nie wiem, po chuj on tam poszedł, ja pierdolę na tej gali, no.
Siemano. Wiesz, Hyper, że tak mecze będą właśnie wyglądać za tydzień w sobotę.
Znaczy, no jak będziesz tak kurwa krzyczał, ty czasami grasz normalnie, nie? Tak kurwa słuchasz jej w ogóle, to... Nie, PEVOR, tu kurwa głupawka.
No nie wiem, bo zaczęliście trollować od pierwszej rundy, no.
Kto troluje?
Ale czemu?
3 na 1 jakiś kurwa.
Ale potem wygraliśmy, kurwa, no dobrą rundę, co ty chcesz?
No, wygraliście, tak. I przegraliście też 1 na 5.
I have only one flash.
I smoke you long.
DCT. Co ty, w szoku jesteś?
Róbmy z tego 7-5.
3, 3, 3, 3, 3.
Chodź, chodź, chodź tego longa. Ja close.
No gość zeskakuje mi daje, kurwa.
Ja close.
Przepiachu jest. Zabijesz go, dziadek?
Open.
Stary, jak mu head wystaje, ja mu walę po kuli, on nie dostaje, no!
Last mid, last.
Kurwa!
Co ty pierdolisz, lamusie jebany?
Coming to you.
<laughs> Nie mogę trafić, kurwa.
<laughs> O kurwa!
<laughs> Jeszcze taki beat poleciał w idealnym momencie, że to jest chuj.
Ja pierdolę. I kto to mówi, że troluje?
Buz jakiś kurwa dla lamusów. No one more B. Frag za frag, ktoś za zero i jest git.
Lower, lower.
Dead.
Ten wyjdzie, mnie skasuje.
I think they're searching B. Yeah, B lurk.
Yeah.
B weszli?
They give smoke.
One tunnel.
One tunnel, yeah.
Weszli B, tak?
No, no, no.
Nie no, mi chuj zastrzeli przecież.
One tunnel.
Lurk from long! Kurwa, no nie mogę się doprosić, kurwa, czy na B weszli, no!
Była AWP.
Pytam, kurwa, nie można powiedzieć? Weszli B?
No i chuj, motywowałem ziomków.
Nie! Kurwa, proste! Ja p***ole, one tunnel, yes, B, kurwa, co to jest?
Nie, AWP miała bombę, raczej dobiega.
Co on kurwa na gali jeszcze robi?
Ja mi chuj przestrzeli, no.
Jest.
AWP w ciemni.
Mid out one.
Nie wiem, boję się.
One B.
Zielona jest tam idzie, fleszuje górą.
Zielone.
One should be out B. Careful, guys.
Zielona, right side mid.
Mid dead.
I dead.
I didn't see him. Yeah, his barrels.
Co tam Hyper u ciebie?
Two guys long.
Pop, pop.
Low HP.
Nice, boy.
Ej, 4-8 i Hyper prowadzisz jak w 2015 i wygrywamy to. Ej, można tak zrobić, Micuk, bez kitu, no.
Kurwa, masz tak szybko?
Dobry flash.
A jest jeszcze jeden będzie być. Dwóch. Ja ogólnie nasz ziomuś...
No kurwa, menadżer jebany.
Nasz ziomuś nie trafi Polaka chyba do bramy, wiecie? Ej, a jak ziomuś ma 0 pinga bez kitu?
No, kurwa, face it, no.
Take P250 below. Go long.
<laughs> Bez kitu pierwszy teraz takie coś widzę.
I will flash.
No.
On ma serwer u siebie na chacie?
P250 blue.
O, możliwe.
Co robimy?
Nie wiem.
Idę się wyjebać.
No typ dał kola, żeby longiem pójść.
Czy on nas jebie tu? On nas jebie.
Wait.
Car, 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 car.
CT, many guys CT.
Side, over side, picking, picking side.
I'm going short. You can wait if you want.
Two, three people.
Nie, nie da się, kurwa. On sobie przeszedł.
Ale afera. <laughs>
O Boże, kurwa.
Razy mecz do zapomnienia. Jest pushing lower, I think. No jak on nie dostał, to jestem świętym chujem.
After headshot, do lower, lower. Po lewej między.
Dead short.
Two BOS. Scout mid and BOS. You can push tower.
Pikujesz go, Tomek?
Nie wierzę go. Ten scout dostał.
A Gali.
Lower, lower, lower.
No kurwa no!
Can be lower on.
Three longer.
Lower?
Oczywiście, że jest lower.
Top mid, top mid.
After scout, after scout.
Zabiłeś tego stopida?
Nie, nie.
Nie, dawaj, dawaj.
Lower picking.
Bo pomóżcie mu.
He go back.
So long, long and city.
That's one.
<laughs> Czemu każdy solo wybiega wszędzie?
Znaczy no.
Co jest? Kurwa? Na biegu strzela! Ta dzika.
Dobre. Kurwa jest, no.
<laughs>
Two mid.
O. Jest. Short, short, short. No ten menadżer, ten Palmi to jest kurwa.
Short? No kurwa. Ale szyszka. <laughs> Ja pierdolę.
Ja nie wiem, czemu ten Palmi to kurwa teamu nie ma, nie? Ostatni raz grał kurwa, prawie rok temu, nie? Tak tylko powiem. Ten Palmi to jest największy talent kurwa, na świecie, jak dla mnie.
Fajna gra.
Nie grałem na trudniejszego typa. Nigdy w życiu, kurwa. Ten typ jest po prostu kurwa takim. Ten typ zabija na spojrzenie.
Wyrzucam Dusta.
Ten typ zabija na spojrzenie. Po prostu kurwa to jest nieprawdopodobne. Nie no, Palmi nie jest odjebany, no tylko to jest kurwa mistrz faceitów, no. Jak to jest możliwe, że ten gościu teamu nie ma żadnego? Przecież tu kurwa stary grasz na obecnie jakiego typa z tier 1, to tak, to kurwa ty nie zabija cię tak nikt, no. Ten typ to zabija cię na spojrzenie, ledwo wychylił już kurwa head jest, no.